No tak, no to byśmy sobie mogli porozmawiać o loterii Buddy, co nie? Z 7 samochodami. Tam był jeszcze 8. samochód, był jako taki bonusowy. No i został pobity rekord polskiego live'a na YouTubie, tak? Czyli ogólnie chyba streama. Było tam ponad 780 tysięcy ludzi w jednym momencie na tym live'ie. <clears throat> No i też dużo jest kontrowersji z tym związanych, ale o tym będziemy rozmawiać trochę później. <clears throat> Najpierw bym się chciał właśnie zastanowić, bo Budda zapowiedział, że to była jego ostatnia loteria, co nie? Więc zobaczymy, jakie będą plany dalej. No i mamy jeszcze dwa takie mniejsze tematy, ale to zobaczymy, jak czasowo nam to wyjdzie, bo jednak z tym całym rekordem Buddy, no to jest dużo zamieszania też. Było bardzo dużo ataków hakerskich na ten live. Tak samo tam był tak jakby prawa autorskie z tego filmu, z tego zapisu live'a były przekierowane przez YouTube'a w sensie takim, że ktoś roszczenie YouTube'owi wysłał o dźwięk, o jakąś muzykę, bo przez moment tam było po prostu na live'ie pokazana studniówka, na której z projektora uczniowie oglądali live'a Buddy i była jakaś muzyka, tam wiadomo, jakaś disco polo czy folklor. No i właśnie za to dostali właśnie raport za to, że są prawa autorskie używane, co nie?
Tak, gdzieś w tle, no nie? Mhm.
No to jest trochę taka paranoja, no ale okej, no tak działa YouTube, więc nie ma się co dziwić. Z tego co widzę, no to ten zapis live'a wrócił na konto główne właśnie Buddy, no to także raczej to będzie już, pewnie ta sprawa jest załatwiona, albo jest to wycięte po prostu z zapisu i tyle. No, także tutaj, no co o tym myślisz w ogóle o całej tej akcji? No i najważniejsze, czy brałeś udział, nie?
Wiesz co, tak, brałem udział, kupiłem sobie symbolicznie jeden los, tak, żeby po prostu mieć udział, ale nie oglądałem live'a na przykład, tylko siedziałem w tym momencie ze znajomymi w restauracji, pamiętam, i rozmawialiśmy o takim robocie, który jeździ i zbiera naczynia od ludzi, no nie? I po prostu przejeżdżał sobie obok nas i my tak patrzymy na niego, patrzymy, coś tam gadamy o nim, nie? I kumpel tak w końcu, ty, a wiecie, że dziś Budda ma tą loterię? No tak, a co, podobno w cholerę osób jest na live, 700 tysięcy prawie, nie? Ja mówię, ile? 700 tysięcy? Mówię, nie? No to dawaj, odpalaj, nie? I <laughs> odpalił to po prostu w restauracji i patrzyliśmy, jak, wiesz, coś tam się działo w tym momencie. No, ale powiem ci, że główne, co zauważyłem, i to nie tyle po tej loterii, co Przy okazji jakiejś którejś poprzedniej jego loterii, jak on mówił na live'ie, bo akurat tego live'a nie oglądałem w całości, tylko właśnie poprzedniego. I on tam był na tym live'ie no kilka godzin, nie? I po prostu wiesz, no było widać po nim takie zmęczenie, że no ciężko jest utrzymać uwagę ludzi, no przez 40 minut możesz to zrobić, nie? Ale jak live trwa, kurczę, cały wieczór, no to naprawdę, no jest to.
No zapis samego live'a ma 5,5 godziny, no nie?
Dokładnie, no więc wiesz, te kilka godzin to jest naprawdę męczące, no bo on tam jest główną postacią, on nie ma tam jeszcze trzech do pomocy, którzy by tam coś zaczęli mówić, wiesz, zamiast niego, tylko on to prowadzi praktycznie sam, nie? W sensie przed kamerami, że głównie on jest, głównie on mówi, jest tym głównym prowadzącym, ta rola się nie rozdziela, wiadomo, że no gdzieś tam kogoś widać, ale no to jakby, wiesz, duże przedsięwzięcie. Natomiast co myślę o tym, że zarobił tam, tak, na tym? Głównie o to pytasz.
Wiesz co, no to najbardziej chyba ludzi grzeje właśnie, ile on na tym zarobił, ile wydał na te wszystkie samochody, na organizację całego przedsięwzięcia.
Mhm. Dokładnie. I wiesz co, ja teraz powiem, że ja bym to troszeczkę odwrócił. A dlaczego ludzi przez tyle lat nie grzało, że ile lotek zarabia? Lotto. Dlaczego to ludzi nie grzeje? Tylko idą, zapłacą to lotto i dobra, okej, no wiesz, jakaś tam szansa jest. No przede wszystkim szansa jest mała, bo jest tak około 1 na 18 milionów. I tak naprawdę ludzie myślą, że jak grają 10 lat albo 20, to oni mają jakieś tam mityczne, większe szanse na wygraną. Nie, gówno prawda, kurwa, wcale tak nie jest. Masz dokładnie za każdym losem, jeżeli poślesz jeden los, dokładnie za każdym razem startujesz od zera, czyli masz szansę 1 na 18 milionów, nie? I za każdym razem szansa wynosi podobne liczby i tyle. I to się nie zmienia. To, że ty to robisz przez 20 lat, to nie znaczy, że po prostu twoje szanse się jakoś tam zwiększają, nie? I nikt nie mówi o tym, że o, bo oni tyle zarobili, nie?
No tak.
Znaczy są ludzie, którzy to nazywają podatkiem od głupoty, to są ci bardziej świadomi, którzy wiedzą, jak działają takie loterie. Niemniej to jest legalna loteria. No i oni zarabiają, tak? Od zawsze zarabiali. No i tutaj, jeżeli Budda może legalnie, prawnie to zrobić, taką loterię, to sobie zrobił swoją. A że widzów ma dużo i widzowie chętnie, że tak powiem, kanał jego wspomagają i to też wielu zaznacza w komentarzach, że to jest taka forma zapłaty za jego działalność, bo po prostu Budda, on na przykład nie reklamuje jakoś produktów, tak? Nie ma reklam, takich przerw na reklamy, że tam, nie wiem, co 10 <laughs> minut reklama jest u niego na kanale. On tego nie monetyzuje w ten sposób, za to monetyzuje w taki.
No to jest system monetyzacji po prostu zaczerpnięty z MrBeasta, co nie?
I to też...
Właśnie wyjąłeś mi to z ust. To miałem właśnie powiedzieć, że to jest zaczerpnięty, wiesz, rodzaj jego filmów jest zaczerpnięty często z Top Geara lub z The Grand Tour, tak, bo na przykład tam, wiesz, jazda autem w zimie gdzieś, czy coś, gdzie tam auto w jeziorze wylądowało, to jest 1 do 1 kopiuj wklej, jak czekaj, chyba wylądował w jeziorze Mitsubishi Lancerem dziewiątką, więc tak, więc Evo nawet, tak to było. I to było 1 do 1 właśnie tego typu akcja, więc widać po prostu być może, nie wiem, młodsi nie oglądali tak w ten sposób The Grand Tour, który jest na Amazon Prime, więc może tam mniej osób ma po prostu dostęp. Wcześniejsze odcinki, wiesz, tam Top Geara też być może mniej z tych takich obecnych szesnastolatków czy dwudziestolatków oglądało, bo teraz ten program już nie działa, on był już u schyłku wtedy, gdy oni dorastali, więc być może go kojarzą, ale nie tak odcinek w odcinek jak na przykład my, no nie? Gdzie to swojego rodzaju był kiedyś kult tak naprawdę koło tego programu.
Dokładnie, no każdy oglądał, każdy nowy odcinek Top Geara.
Zwłaszcza w Anglii. Zwłaszcza w Anglii, a w Polsce tak, a oni też sami zaznaczali na odcinkach, na przykład Jeremy Clarkson zaznaczał na odcinkach wielokrotnie, że są bardzo silnie oglądani i znani w Polsce. Więc jak przyjechali do Polski, to naprawdę było widać to, że ludzie ich oglądają. I takich ludzi jak Budda było więcej, którzy się nimi fascynowali i zaczęli od nich jakby tą przygodę. Więc to, że on zrobił tę loterię, to on po prostu zmonetyzował to, co zrobił po polsku, po swojemu, tak jak on chciał. Właśnie przygody, powiedzmy, z Top Geara, z The Grand Tour na Amazonie i Mr. Beasta po prostu zaczął jakby naśladować w monetyzacji tych filmów, nie? Więc ani loteria nie jest jego jakby pomysłem, ani pomysły na filmy często, znaczy nie mówię, że całość, tylko tam wiesz, jakieś poszczególne momenty nie są jego pomysłami, są po prostu czymś zrobionym na nowo, tak, ale już pomysłami, które już wcześniej zaistniały gdzie indziej.
Inspirowane.
Jakość materiałów też widać, że wzoruje się na tym, co nagrywał Top Gear w znacznej mierze i dla mnie to jest plus. Dla mnie to jest plus, ponieważ ja to lubiałem, dlatego rozumiem, dlaczego Budda ma taką oglądalność, a za tą oglądalnością idą właśnie idzie po prostu popularność tych, no raz, że samych loterii, a dwa, że kanału po prostu, tak, konkretnych filmów. No i nie dziwię się, robi dobrą robotę, ja mu życzę jak najlepiej i naprawdę dla mnie super. Jeżeli tutaj zarobił na tym miliony, niech zarabia, zasłużył sobie. Jak ludzie oglądają i widzą w tym wartość, chcą po prostu go wspierać. Super sprawa.
Dokładnie tak, tylko właśnie tutaj fajny podałeś przykład tego lotka, że tam jest 1 do 16 czy do 18 milionów szansa za każdym razem wysłania losu.
Tak, i 1,17 coś chyba, nie? Niecałe 18 milionów, jakoś tak jest.
No rozumiem, no to tutaj była szansa na wygranie czegokolwiek dużo większa, a mimo to ludzie narzekają, że jak to jest, że on zainwestował tam w tych 7 samochodów, załóżmy 5 milionów złotych i że zarobi na tym i tak dalej.
Mhm.
No dobra, okej, ale no nie można mu tutaj ukryć tego, że no Budda ma bardzo dużą rzeszę swoich fanów i też te ceny tych losów nie były jakieś nie wiadomo wygórowane. To bardziej poszło po prostu w ilość ludzi zainteresowanych, bo jeżeli przykładowo sobie pomyślimy, że on ma 2 miliony subskrybentów, którzy no nawet jakby wszyscy oglądali i tak dalej, każdy jego odcinek, to na pewno drugie albo trzecie tyle ludzi brało udział w tej loterii, nawet jego nie znając, nawet nie za bardzo znając jego twórczość, co nie?
Nawet nie subskrybując nawet kanału, no nie?
Nic, nie wiedząc o tym nic. Więc no bo po prostu była to bardzo dobrze zorganizowana loteria i bardzo dobrze, to już kolejna, wiesz, z rzędu. I jeszcze tutaj warto wspomnieć, że okej, no jeżeli on nawet się inspiruje innymi twórcami, to on się inspiruje topką, nie? Światową, a nie właśnie robi coś takiego, wiesz,
Tak, i wiesz co, to, że się, wiesz, wzoruje na tej topce, to jest jedno, bo wzorować się może wiele osób. My też możemy powiedzieć, że będziemy robić podcasty w typie kogoś tam.
no nie, my mówimy, no my robimy w swoim, no.
Tak jak jest taki jeden podcast, który... No ale wiesz, ale jest na przykład jeden podcaster w Polsce, który zaczerpnął sobie na przykład kubek z innego kanału, no i jego za to zbluzgali. No nie, bo miał kubek, który na kanale innym był, jemu się spodobał, miał ten kubek, no i był problem, tak? No, natomiast widownia Buddy nie robi problemu z tego, że oni robią treści podobne do Top Geara, na przykład. Nikt, wiesz, jakoś to nie idzie tak szerokim echem, żeby odbijało się mu na przykład na oglądalności. No, jest po prostu okej. Ludzie się cieszą, ludzie idą, jeżeli Budda powie, że tam zrobił światła do auta, no to ja później spotykam gościa na zlocie, który mówi, że on tam auto oddaje, będzie robił takie światła i ja słyszę <laughs> normalnie, bo dzień wcześniej obejrzałem filmik, czy nawet tego samego dnia w południe i wieczorem na zlocie spotkałem gościa, który mówił te same dwa zdania powtórzył, co powiedział Budda. Czyli to jest taka reklama we filmie jakby po prostu tej firmy, która te światła przerabiała, że ten człowiek już był gotowy wydać prawie 3000 złotych na te swoje światła, ponieważ po prostu Budda tak powiedział i tak, czyli to już taka swojego rodzaju religia i wiesz, no jeżeli tak ludzie podchodzą do tego i on to jest przeświadczony o tym, że to on sam tak uważa, a ja słyszę po prostu, <laughs> że to jest słowa kogo innego on wypowiada, które ja wcześniej słyszałem kilka godzin, Wcześniej, no ty wiesz, jest to takie, no widać, jaką on ma dużą, taką duży wpływ po prostu, nie?
Spodobało mu się to. Mhm.
Jak oddziałuje na ludzi i na tych fanów motoryzacji, tak? No bo można być fanem motoryzacji i nie mieć żadnego auta i po prostu, wiesz, wiedzieć o nich dużo, tak, znać historię i tak dalej, a można być fanem auta i zdzierać, kurczę, komplet oponów, opon co weekend, tak?
Oponów, oponów.
<laughs> Oponów.
Oponów! Nowe powiedzonko Pina.
Oponów, tak.
<laughs> No.
Dobrze, no to wiesz, no ale można być takim i takim fanem, no nie?
Się rozgadałeś. Coś wyczuwam tutaj fana Buddy w tobie, że tak tutaj moc jest w tobie silna.
Motoryzacji. Nie, nie, raczej nie, wiesz co?
Jesteś padawanie.
Po prostu jak ten gość na tym filmiku, ja po prostu lubię zapierdalać, nie?
<laughs> No, no, tak, tak, no.
Nie no, żartuję oczywiście, ja jestem jednym z tych, którego zawsze wyprzedzają, nie?
<laughs>
Ale po prostu lubię sobie popatrzeć na dobre autka, zwłaszcza japońskie. U niego na kanale on szanuje każdą motoryzację, no może z wyjątkiem tego Rolls Royce'a, tak, angielskiego, <laughs> gdzie tam coś pokazał, jakieś ładowanie gnoju czy coś, tak, no, ale poza tym szanuję japońską motoryzację w ogóle i mi się to podoba, zawsze tam miło na kanale u niego obejrzeć coś, co się tyczy właśnie Japończyków, bo no, że tak powiem, z wagami i wszystkim wokół tej grupy niemieckich samochodów to raczej mi nie jest po drodze, bo tego jest tyle, że na mnie to nie robi żadnego wrażenia, choćby to było nowe auto i naprawdę super limitowana edycja. Może gdybym mieszkał w Stanach, to po dekadzie znowu by mi się zaczęły Europejczyki podobać, ale na obecną chwilę nie.
No tak, no i tutaj właśnie jeszcze tylko dokończę, bo się rozgadałeś, zagadałeś mnie akurat w tym temacie. Odniosę się tylko do tego, co mówiłeś, że właśnie jest inspiracja jakimiś tam programami typu Top Gear i tak dalej. To jest tak, że nawet jeżeli on bazowo by robił 1 do 1 takie filmy, to też by to się fajnie oglądało. Przy czym taką wartością dodaną według mnie jest to, że jest taki polski sznyt. Do tego jest też dużo pokazywanie dokładnie i taki właśnie dystans do siebie, takiego po prostu cebulaczka, czyli no akurat w konwencję naszego podcastu to się wpasowuje idealnie.
Tak, klapki z Biedronki na przykład, nie?
No i kolejna rzecz, że też to jest zrobione na zasadzie takiej, że w sumie każdą tą akcją, choćby jakkolwiek ktokolwiek by to krytykował, że Budda rozdaje pieniądze osobom potrzebującym, czy jakkolwiek, żeby sobie nabić na tym zasięgi, nie mam nic przeciwko temu. To już jest taka odwieczna, odwieczna wojna, że jeżeli ktoś robi coś dobrego dla zasięgów, dla mnie jest to nietrafiony argument, bo mimo wszystko zrobił coś dobrego.
Znaczy ja jak widzę, wiesz co, ja bym to odwrócił, wiesz?
No i tyle.
Tak, ja bym to odwrócił, że on przy okazji robienia czegoś dobrego łapie zasięgi. Po prostu, wiesz, ma możliwości finansowe, żeby coś zrobić, robi to i przy okazji to nagrywa, po prostu, nie?
Tak.
Więc jakby pokazuje też ludziom, na co idą te pieniądze, a oni widzą, że one są rozdysponowywane właśnie w taki sposób rozsądny, ciekawy, wiesz, taki po prostu dobry dla innych też.
A nie na zasadzie, wiesz, niektórych influencerów, którzy co oni to nie są i oni będą, wiesz, w restauracji, kurczę, nie, to niedobre, to mi nie pasuje. To nie, no to on taki nie jest, on woli kupić tego playka i zanieść, wiesz, do domu dziecka. I to jest właśnie zajebiste i dlatego moim zdaniem on po prostu ma na polskim YouTubie to, co ma, tak?
No szacun, tak, szacun.
Taką społeczność, takich ludzi, taki szacun.
Mhm.
No.
Wiesz, no bo to jest też prawda, bo tak ludzie się plują o to, że on tam jakąś charytatywną akcję robi, żeby tylko podbić zasięgi loterii i tak dalej. Okej, ale się dzieli tymi pieniędzmi, wiesz, on sobie może zarobić miliony na tym i mimo tego dalej, wiesz, się podzieli tym bez problemu. Wolę taki obrót spraw niż na przykład influencerów, którzy skamują ludzi na potęgę, okradając ich notabene, a później poprawiając sobie wizerunek, PR i to wszystko inne, całe te dwuliterowe i trzyliterowe skróty, sobie poprawiają po prostu zrzutką albo jakąś pomocą taką chamską, że o, popatrzcie, jaki jestem piękny i wspaniały. Budda to nagrał przy okazji, zaniósł jakąś kasę 100 tysięcy złotych do domu dziecka. W chwilę się nie przyznawał do tego, później to wyszło, że to on był.
Dokładnie.
Po prostu nie robi z tego jakiegoś wydarzenia, że patrzcie na mnie, jestem gwiazdą i chuj, nie? Jestem najważniejszy tutaj, nie? No.
Tak, i teraz zobacz jeszcze, ja tych wszystkich jego hejterów zapytałbym, ile oni są w stanie oddać na właśnie potrzebujących, skoro tak dyskredytują Buddę, że zarabia tyle i tyle. Jeżeli zarabiasz, nie wiem, powiedzmy 1000 złotych tygodniowo i oddasz tą stówkę, tak, na dom dziecka, powiedzmy, no nie, tak dla uproszczenia, to dałeś stówkę. A jeżeli on zarobił milion w ten tydzień, no i on odda 100 tysięcy, to kto oddał ile?
Tyle samo.
On uczyni więcej dobra za te pieniądze.
Tak, ale procentowo ze swojego zarobku po prostu tyle samo, tylko że wartość faktyczna jest dużo większa.
Wiesz, tak, no to okej, no to procentowo tak, ale to jeżeli patrząc na człowieka, który może oddać tyle, ile oddaje, no to okej, to procentowo jest w porządku.
No.
Natomiast po prostu chodzi mi o to, że nie ma co mu wypominać zarobków, skoro on proporcjonalnie więcej oddaje na dobre cele. To moim zdaniem jest okej. Po prostu gość może więcej robić i robi więcej i do tego służą pieniądze. To nie jest pieniądz nie jest, wiesz, celem samym w sobie, tylko po prostu możliwością do czynienia czegoś i moim zdaniem człowieka możemy poznać właśnie po tym, jak wykorzystuje swoje pieniądze, bo on by to mógł wykorzystać w zupełnie inny sposób, żeby na przykład mieć jakąś władzę, tak? Czyli na przykład, nie wiem, zakładam firmę, gdzie mam, nie wiem, call center i ja się po prostu, wiesz, mówię tym ludziom, ni chuja żadnej premii, jebiecie dla mnie po 12 godzin, nie? I odbierać telefony i ogień i jazda, no nie? Tak jak w Wilku z Wall Street było pokazane, nie? Że odbierać pierdolone telefony, tak.
Dokładnie tak. No i tutaj
Więc tutaj myślę, że on naprawdę robi dobrą robotę, ponieważ może więcej dać i więcej daje, ponieważ więcej zarabia.
I ja bym się cieszył z tego, a nie wypominał mu, ile zostaje dla niego. Naprawdę, tutaj w ogóle bym tego nie robił, tylko bym po prostu mówił, że skoro przy okazji daje więcej, super.
Tak, tylko wiesz, bo tutaj ludzie nie rozumieją pewnej rzeczy, że on nie próbuje ludzi naciągać na coś jakiegoś, wiesz, jakieś gruszki na wierzbie i tak dalej po prostu.
Tyle.
Jest legalna loteria z losami, możesz sobie to kupić, jest to wszystko legalne, jest to wszystko opłacone przez odpowiednie tak samo firmy, jest to realizowane. Jak sam Budda powiedział, że oni mieli chyba 12 różnych źródeł transmisji w razie właśnie ataków hakerskich i tak dalej, więc to było profesjonalnie zrobione. I też warto zauważyć,
Znaczy oni się chyba nauczyli troszkę doświadczeniem, wiesz, bo raz mieli właśnie taki problem. O ile dobrze pamiętam, mieli atak DDoS chyba na swoją stronę przy okazji którejś z loterii i dlatego właśnie nauczeni doświadczeniem mieli 12 niezależnych kanałów do transmisji w razie czego, no nie?
tak, i tam były zapytania właśnie, tak, No, dokładnie. No a jak widać, polskie freak fighty się tego nie nauczą dalej po tylu galach, no ale to jest inna rzecz. No i właśnie tutaj chciałem powiedzieć tylko tyle, że no ja brałem też udział, nie zapytałeś się mnie o to w sumie, no ale tak, też brałem udział. Nawet z samego tego względu, że inicjatywa mi się podobała, co nie? Bo tam wiadomo, że nie każdy liczy na wygraną, każdy by chciał wygrać, ale no nie, trzeba sobie też policzyć szanse, więc po prostu dla mnie inicjatywa jest spoko. Tam są szacunki od ilu, jakiej kwoty do jakiej kwoty mniej więcej, tak ludzie, tam chyba był jakiś artykuł, który właśnie by tam mówił, że to mogło być od kilku milionów aż do 100 milionów zarobku na tym, co nie? Więc no bardzo, bardzo dobre pieniądze. Tylko tyle muszę powiedzieć. Aha, dobra, bo chciałem tylko powiedzieć tyle, że jeżeli chodzi o ten system monetyzacji MrBeasta, to jest bardzo prosty i bardzo uczciwy według mnie system po prostu monetyzowania swojego kanału i swojej właśnie.
Mhm. Mógłbyś to nakreślić? Bo ja tam przyznam się szczerze, akurat o tym nie wiem wiele, a Budda skoro się na nim wzoruje.
No Mr. Beast to jest... Tak, Mr. Beast no to jest taki największy kanał YouTube'owy na tą chwilę na świecie. Tam są właśnie te wszystkie pomysły na pranki, jakieś ekipy, nie ekipy, tylko nie ekipa Friza, tylko ekipy ogólnie i pomysły na różne challenge, na różne właśnie filmiki i tak dalej. Mr. Beast robi tak, że on właśnie wypuszcza bardzo taki doinwestowany film, później robi jakąś właśnie loterię, że możesz wygrać dom, że możesz wygrać wyspę prywatną, że możesz wygrać jakieś tam inne rzeczy. Do tego stopnia już to doszło. I on z tych pieniędzy, które zarobi na loterii, on wszystko reinwestuje w swoje kolejne produkcje wideo na YouTubie, więc też nie potrzebuje monetyzować przez reklamodawców, co też się zdarza, ale rzadko. Podobnie u Buddy, bo on ma kasę po prostu z tych loterii na rozwój kanału, na robienie coraz lepszych, grubszych rzeczy. No i później właśnie jest ta pomoc charytatywna. Był film, który MrBeast zrobił, co też się odbił wielkim echem w lecie ubiegłego roku, że on naprawił zaćmę tysiącu ludzi, nie? Czyli on zapłacił ludziom za operację wzroku i też się ludzie potrafili zesrać do niego, że on to robi na pokaz. No ale jeżeli 1000 osób przywróciło to wzrok, nie mam problemu z tym, nie? Żadnego.
Dokładnie, super akcja i dla mnie naprawdę, no nie słyszałem o tym wcześniej, więc tutaj no szapoba, naprawdę super, super sprawa, nie? To jest coś, co ludzie z możliwościami, jeżeli mogą je robią, to naprawdę mają mój szacunek, nie?
Według mnie bardzo fair to jest. To jest według mnie bardzo fair, więc nie zesrajcie się ci, co tam próbujecie znaleźć igłę w oku jakimś innego człowieka. Także tyle z mojej strony.
No, więc co? Chyba to wszystko, nie?
No tak, no troszkę tu posmarowaliśmy, no. Posmarowaliśmy trochę, no ale no niestety, no trzeba przyznać no, rację komuś, no.
No słuchaj, no jak ktoś robi dużo dobrego, jak ktoś robi dużo dobrego, uważam, że się mu to należy.
No.
No i tyle. Motoryzację lubię, więc Budda jest mi znany w ten czy w inny sposób. Jeżeli chodzi o, wiesz, tak regionalnie, no to też jest geograficznie jest dosyć blisko mnie, także wiesz, jakoś gdzieś tam taki mam go bardziej za swojego po prostu.
Ziomka, no bo to taki sposób myślenia podobny jest, nie?
Też dokładnie, no. Dobrze, to wszystko na dziś. Trzymajcie się, lajkujcie, subskrybujcie i do następnego odcinka. Trzymajcie się, hej.
Hejka.